Cyk. Super. Yy, ty, to mogę wejść? O. Chipsy, chipsy, misio. Cześć, tatuś. Mm, tu mamy chyba wszystko, nie? Mhm. Możemy teraz w takim razie wrócić. Już stąd wyjść, znaczy, no tak, wrócić, dobrze mówię. Nie będę się tam przejmował tym. To ma sensu. Więc idziemy teraz na drugą stronę. Druga strona w ogóle jest coś takiego jak druga strona? Nie, jest tylko strona do celu. Więc mo- mo- można by i tak to ogarnąć. Więc idziemy tam. W końcu może ten eliksir łyknę i będę mógł kontrolować to, co ja chcę, nie to, co mi gra właśnie sugeruje, bo to jest naprawdę męczące dosyć. Będę powiedział, że bardzo męczące. A tam nie ma przejścia? Kutwa. Większe obrażenia. A tu jakieś przejście przecież. Dzięki.
It's too dangerous to re-engineer your plasmids in the state containers put you in. You'll just have to make do with what you have.
Płodny rzemieślnik. Pozycja jest cenami, żeby zostań płodnym rzemieślnikiem i patrz jak wszyscy zielenieją zazdrości zmienia sterty złomu w cenne towary. Ilekroć zapatrzysz przyzyskujesz dwa razy tyle sztuk. Bez sensu. Atlas żyje.
I bribed one of the guerrillas at the gate to let me in. It's awful in here. To my right, I can see a dead woman lying in the street. Everybody just walking by her like she isn't there. But I noticed something spray painted everywhere. Atlas lives. I mean, I don't know what it means, but something tells me it's important to these people, to these people.
Mhm. Czemu nie mogę skorzystać z ogrodu obfitości? Uspokój się. No właśnie, nie mogę skorzystać z ogrodu obfitości. No dobra, walić to, może z jakiegoś innego skorzystamy. Przy okazji, bo tak jak widzicie, to kiepsko. Apartamenty Artemidy. Pomóż mi.
Już? To szybki jesteś. A bo rozwalił to jednym strzałem, zobaczcie. Jednym strzałem go zmiótł. Łam się. Mm, tutaj tak, tutaj tak. Tak. Tak, dajmy jeszcze jakieś parę na dół. Jeden na dół. Drugi na dół. O, super. Tu jest trzeci, tu jest czwarty i voila. Myślę, że mu się uda. Myślę, że uda głupa i będzie dobrze. <laughs> Zimowe uderzenie, mniejsza z tym. Amunicja do karabinu. Podobają mi się te najbardziej te wieżyczki, wiecie? Bo yy, tak mogą nam zabić yy, tą strzelającą wieżę, tak tych wieżyczek nie są w stanie pokonać. Tych chodzi o, ten, o, o, o tych wieżyczek nie są w stanie pokonać. I to mi się podoba. Że nie pomyślą, żeby to zestrzelić. Bardzo fajna sprawa. Eee, tutaj. Skocz już, proszę cię. No, skubany, nie mogę go trafić. <laughs> Albo yy, dodge niczym naprawdę zawodowy gracz. Broadway. Błyskawica. Zobaczymy. Plac Apolla.
O, proste. Włamanie. Więc się włamiemy. Jeśli jest takie proste, jak mówią. Cyk, cyk. Do tego tak, w dół. W dół, w dół, w dół. Jeszcze jedno w dół. Kurde, jak pech to pech, nie? Mm, tak. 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 I tak. Tu chodzi ktoś, widzicie? Jest cień. Aparat, ktoś tu widocznie prób próbował reagować. Ale ja sobie przejdę te pierwsze poziomy. Dobra, chodź. No ten dźwięk jest przerażający, nie wiem czy... No na pewno go słyszycie. Ten pli, mi, kurwa, chuj, cholera wie o co chodzi. Ale y, ciarki mam. Za każdym y, razem, kiedy jest ten dźwięk... Kurczę. No skończ się palić. Za każdym razem, kiedy jest ten dźwięk, to ciary na, na, na plerach. Więc coś to oznacza. Nie jest to byle jaki... Stacja mycia oczu? Że co? Oczy się myje? Znaczy nie, no, ro, rozumiem, że oczy się tam w sposób taki normalny myje, typu woda i przemywasz te oczy, ale, ale chyba nie o to chodziło. Bo to wyglądało tak, jakby oni wkładali w to oko otwarte i to pizgało wodą. O. Zahipnotyzuj tatuśka. Możemy sobie robić dalej Bernardyn. A włamanie się co daje? Aha, mniej części. Wybuchowy śród może być, to też, to, to, to. Yy, spotykacze, R P G, R P G. Dobra, wystarczy.
Aha, tu jest takie przejście. Yy, tylko to jest podświetlone, więc zobaczmy, co w tym kufrze jest. Merlot był. Dobra. Wychodzimy stąd.
In the theater, a woman gets used
Tu są schody. Tu, dobra. Czyli za bardzo wyjście nie ma.
There in the dark.
I traf go w głowę. Ale twarde zaczyta. Rój poziomu trzeciego nie daje sobie rady z nią. Ja nie mogę, to, to ci przeciwnicy naprawdę. Zaraz sobie wyobraźcie, że na przykład nie mam yy, rozwiniętych yy, nie mam rozwiniętych tego fotografowania na maksa. Bo ja mam fotografowanie rozwinięte na dosyć wysoki poziom, mam maksymalny yy, możliwy. Free Clinics. To tutaj jeszcze nie idę. W takim razie. Tutaj nie zdążył dobiec, yy, że tak powiem, do uzdrowienia duszy. Dobra. Super. Głupia pułapka. Mhm. Prawie jej się udało. Prawie jej się udało uleczyć. Nie wiem, czy zauważyliście, ale obróciła się w pewnym momencie. I to był jej błąd. Ale ta głupia wieżyczka mnie zniszczyła. Dosłownie mnie zniszczyła oko ochrony. Teraz mnie w dupę pocałujcie z tym okiem ochrony. Tu jest fotograf.
O, to jakieś mroczne interesy były, z tego co widzę. Wybuchowy sił dwa tysiące, albo nie, elektryczny. Bardziej to wygląda jak strefa Playboya. Zobaczcie zdjęcia. Pokój ten czerwony do wywo- wywoływania zdjęć. Więc tak to właśnie wygląda, jakby to było porno jakieś robione tutaj. Zimowe uderzenie się przyda. Czy coś tutaj jest jeszcze? Z tej strony nie. Ale ten dźwięk mógłby naprawdę już przestać yy, się ogłaszać. No. Bo to jest masakra. Ten dźwięk to jest dla mnie katorga słuchowa. Nie wiem jak do was, ale naprawdę takie dźwięki to jest mój słaby punkt. Dosłownie, to jest mój słaby, najsłabszy punkt, bo mnie to rusza, mnie dosłownie najbardziej ruszają mnie dźwięki. Nie coś, co widzę, ci potwory i tak dalej, tylko dźwięki, dźwięki wydawane. Najgorszy, najgorszy horror, horror dla mnie to jest wtedy, kiedy nie widzę przeciwnika. Nie wiem, kim jest przeciwnik, ale go słyszę. Dosłownie czuję, że jest dosłownie za mną. I to mnie najbardziej przeraża. Nie tam jego okropny widok albo coś takiego. Nie, nie. Nic z tych rzeczy. Fakt, że wydaje dźwięki i gdzieś czujesz jego oddech. Nie pojawi ci się nigdy. Po prostu umierasz i nie wiesz dlaczego. Jedyne co wiesz, to jego ten, nazwijmy to dziwny śmiech albo jakiś skowyt. Więc yy, więc no i oczywiście, tak jak mówiłem, dzieci, widok, widok dzieci mnie przeraża w grach. Od razu szybciej.
Nie, tak to nie działa, szkoda. Bym sobie go przejął. Dobra. Eee, tu mogę sobie śmiało wejść teraz. Spopielnie sobie możecie w tyłek wsadzić. Aha, tak nie mogę wybrać żadnych ścieżek, bo one się popsuły. No właśnie, ktoś tu idzie, bo słychać. To jest plazmid. Ten już nie wstanie. Słyszeliście? Jak jeszcze wzdychał? Obawiam się, że to był ołowiany. Nie. Spodziew... Medyczny ekspert. Yy, wydawało mi się, że to jest ten yy, wybuchający. Przez co jakby to był wybuchający, to w tym miejscu on dosyć mocno by nam namieszał, bo tu jest pełno tych propanu, butanu i innego gówna. Po prostu tych beczek wybuchowych, beczek wybuchowych, kurczę, butl z gazem. Przez co byłoby to naprawdę niewesołe zjawisko, jakbyśmy przypadkiem szczelili, albo oni by szczelili. Mogę wiedzieć, co się temu stało? Wier... A, Big Daddy go przewiercił.
Clinical Trial Protector System, Plasmid Lot two hundred fifty-five. Doctor Suchong, client Ryan Industries. Very frustrating day. I can't seem to get the damn big daddies to imprint on the little brats. The protection bond is just not forming.
Papa Suchong.
Get, get, get away. Uh, uh, maybe if I modify the genetic sequence to...
Papa Suchong.
Shush! Sure. Uh, the sequence to allow for...
Papa Suchong, Papa Suchong, Papa Suchong.
Get away, you filthy little shit! What? What are you doing? Uh, get, get it back! Get back!
Aha. Po prostu uderzył siostrzyczkę i go Big Daddy y, zmienił w kotleta. Dobra, i mamy z powrotem swoje plazmidy.
Now you are having freedom. Suchong's drugs should have no hold on you. Take the bathysphere to Point Prometheus. It is time for this matter to be settled.
No, zaraz. I, i tak jak myślałem.
Yeah, is it him? It's my card! Mine!
Aha. Idą kolejni. Ale twardzi naprawdę, no. Wkurzająca jest ta ekipa, wam powiem. Znaczy przeciwnicy, jak są tacy twardzi, naprawdę są wkurzający. To żebym sobie wymyślił. Ogień na ten. No to trzeba być geniuszem takim jak ja. Dobra, schodzimy. No i idziemy. Mamy wszystko zwiedzone tutaj, więc tak naprawdę nie ma sensu, żebyśmy tutaj sobie siedzieli i przyciągali to. Oj, ten dźwięk nie był przyjazny. Nie mamy iść do batysfery. Ale tutaj też przecież jest taka lokacja, którą możemy odwiedzić, ale wtedy miał nasz umysł pod kontrolą. Sprawdzimy sobie to zaraz. W ogóle zauważyliście?
Me this I know, for the Bible tells
Nie wiem, czy zauważyliście,
little ones to him belong. They are weak, but he is strong.
ale ja na przykład nie używam w ogóle karabinu. Ale chyba nie, nie, nikt nie zwróci na to uwagi. Sorry.
Wybaczy mi?
I know, for the Bible tells me so. Children want.
Aha. Chyba mi wybaczył, wiecie? O, właśnie. O tym miejscu mówiłem. To jest to całe metro, do którego się dostać muszę.
That's one.
No i po problemie. Czyli rozwiązałem wszelaki problem. Teraz Frank się do nas odezwie. Jednak się nie odezwie. Uruchom windę.
You broke the spell! But laying all your chips on Mother Goose?
Tylko zauważ, ona nam nie mówi would you kindly, przez co mamy swoją własną wolę.
You never been double before. Saying, hoof it to Point Prometheus. We'll discuss this like men. You, me, a submarine topside, and more Adam than you can possibly imagine.
Nawet nie muszę celować w głowę. Piękna sprawa, wam powiem w tym momencie. Jak nie muszę celować w głowę. Piłeczka ping-pongowa. Batysfera. Zapisujemy. I w tym miejscu sobie kończymy odcineczek. Dzięki wam za uwagę, mam nadzieję, że się podobało i że... I że będziecie dalej ze mną i będziecie oglądali kolejny odcinek, jak i moje inne serie. A tymczasem trzymajcie się. Miłej nocy. Hej.